Dzisiaj moim gościem, a właściwie graczem, z którym stoczę pojedynek o 200 tysięcy końców, jest Kowalll, wicemistrz Polski FIFA 14. Witaj, Tomku.
Witam, witam wszystkich.
Dzisiaj stoczymy pojedynek do trzech zwycięstw. Zwycięzca zgarnia 200 tysięcy końców. Tutaj widzę, Tomek, skład niemiecki. Cały czas grasz tym niemieckim składem?
Dokładnie zmieniłem, tam parę zmian było po tym turnieju, co był futo koszulki.
Mhm.
Tam grałem innym składem, grałem z Hummelsem w obronie, ale zmieniłem go na Boatenga.
Mhm. No, Boateng, dobry, dobry zawodnik.
I jeszcze tego Ramosa jako ofensywnego zmieniłem.
No to też jest kat.
I Schweinsteigera za Martineza.
No także trochę zmian było.
Było.
Kiedy zacząłeś w ogóle twoją przygodę z FIFA 14?
A to w czasie już pierwsze FIFA to już zaczynałem grać, ale tak naprawdę to zacząłem w trakcie studiów.
Mhm.
No wiadomo, jak na studiach nie ma co robić.
Tak, najwięcej czasu.
Nie ma co robić, to się z kumplami pogra przy piwku.
Dokładnie.
Więc tak to zacząłem. A że przy okazji się trafiły jakieś w Warszawie eliminacje, to wziąłem udział i tam się dostałem po raz pierwszy do Mistrzostw Polski. Tam się dowiedziałem od innych, że można grać w sieci. Wtedy się jeszcze grało na Piratach.
<laughs> Tak, tak. Wiadomo.
No to tak 07 FIFA 6, 7.
Mhm. Ile poświęcasz czasu dziennie, a może tygodniowo na tą FIFA?
O, teraz coraz mniej, coraz mniej już, ale dla przyjemności lubię sobie pograć.
Teraz? Mhm.
W sumie jedyna gra, w którą gram, można powiedzieć, bo tak to w inne to...
No już teraz w inne się nie gra, bo teraz grasz głównie na PS4, prawda?
Tak jest, teraz zmieniłem konsolę na PS4, raczej mam i trójkę i na PC-cie, ale PS4 to jest inna bajka już.
Mhm. No tam już grafika całkiem przede wszystkim dominuje.
Tak, całkiem inaczej.
No, widziałem twoje bramki właśnie na YouTubie, które wstawiłeś. To masakra po prostu. O, jest.
No, 1-0 dla ciebie.
1-0, no i tutaj kołyska specjalnie dla Kowala. Bo jak wiemy, niedługo się narodzi mały Kowal. <laughs>
No i PS4, no to jest ta konsola, która na razie no, będzie chyba, myślę, dominowała tutaj nad Xboxem również jedynką.
No właśnie teraz też nie wiem, jak to będzie z tymi turniejami, bo tam na Virgin to przede wszystkim właśnie jak Xbox przeważa, jeżeli chodzi o tą nową konsolę.
Tak, ja nie sprawdzałem nawet, jak to tam.
No właśnie, no i nie wiadomo, jak to będzie na razie tam. No ale to jest dopiero końcówka tego.
Tak,
Prawdopodobnie trwają rozmowy z PS4. No i może Virgin też doda Playka.
no dobrze by było, bo jednak tu się troszkę pieniędzy
No, no, no.
swojego czasu wygrywało.
Jesteś graczem Alsen Team. Powiedz mi, jak długo tutaj jesteś, bo chyba jesteś najdłużej stażem w Alsenie.
No od początku, ja to ze Snawim, wszędzie, wszędzie za Snawim, najlepszy menadżer tutaj, więc od początku, jak tylko Snawi załatwił tutaj możliwość gry, to jestem w Alsenie, to już będzie nie wiem ile, tam 3 lata, może lepiej.
Dobrze kojarzę? Tak. Mm. No to nieźle, no to nieźle. Bo generalnie przyszliście chyba z Gameburga, tak? Dobrze kojarzę, czy tak?
Tak, z Gameburga, no.
Mhm. To wtedy chyba całą dywizją?
Całą dywizją, tak.
Aha.
To Snawi już tam wszystko kombinował i cała dywizja przyszła.
No to nieźle, nieźle. Powiedz mi może o Mistrzostwach Polski, przejdźmy do tego tematu. Jak wiemy, zająłeś drugie miejsce podczas Mistrzostw Polski. Powiedz mi, co było najtrudniejsze, jak tam przebiegały eliminacje?
Powiem ci, no eliminację, no to kupiłem konsolę, w pierwszych nie mogłem brać udziału, w drugich wziąłem udział.
Mhm.
I no akurat się udało w drugich eliminacjach awansować od razu.
No tam właśnie jakoś było, że tam dzień przed chyba dostałeś konsolę, tak? Czy parę dni przed i już właściwie awansowałeś.
Tak, miałem problem z Neo24, jak coś to z jednej strony mogę polecić, z drugiej nie bardzo, ponieważ tam trochę dali, przesłali mi ponad 2 tygodnie konsolę, więc mógłbym brać w pierwszych udział w eliminacjach, a nie udało się.
Mhm. O, no to nieźle.
Brałem w drugich i od razu dostałem tam 3 dni darmowego plusa, ale na tej konsoli jest wymagany plus, żeby grać w sieci.
No ale z tą playką, no teraz tak.
Więc dostałem 3 dni darmowego plusa i nie wykupowałem nawet dalej i udało się na tych 3 dniach awansować tych eliminacji drugich.
No to nieźle, niezły sukces. No i w finale tych eliminacji grałeś z Oskim, The Oski 14 chyba.
Tak, i wygrałem.
I potem, tak, i wygrałeś wtedy. No i później w finale ty również się z nim spotkałeś, taka ciekawostka.
W finale już dokładnie, no i tutaj trochę miałem pecha, no ale wiadomo, taka FIFA, no i okazał się lepszy w finale, wygrał.
No ale tam już niestety. Mm. Mm.
Szkoda trochę mi było to tego od razu.
Fazę grupową, no. No szkoda, bo to chyba tam pierwszą porażkę doznałeś, nie? Bo tam jak w tych eliminacjach wygrałeś każdy mecz, w fazie grupowej widziałem wygrałeś każdy mecz, w drabince, no.
Tak, tak. W półfinale tam przegrałem
Ale tylko pojedyncze spotkanie, nie?
pierwszy mecz.
No, no, no.
Tak, tak, tak. No ale dobrze grał chłopaczek, tylko nie wiem nawet jaki miałem nick.
Bo z M-kiem chyba grałeś, dobrze kojarzę?
Nie, chyba, no nie wiem, w każdym bądź razie dobrze grał, długo utrzymywał się przy piłce i szybko strasznie grał.
Nie? Mhm.
No ale doświadczenie zrobiło swoje, zmieniłem taktykę gry i udało się wygrać.
No teraz to jest postawa. No przede wszystkim miałeś dobry skład. Cały czas właściwie nim grałeś, tak jak właśnie w tym poprzednim turnieju, gdzie zgarnąłeś trzy koszulki, w tym dwie z autografami Wisły i Legii. No i tam również wygrałeś, nie dałeś szans nikomu. Ale to było na PS3 jeszcze.
Na PS3, tak jest, dokładnie.
No, no.
A tutaj jest, no powiem wam, że gra na PS4 sprawia o wiele większą przyjemność i szybciej można grać.
A tutaj 1-1. Mm.
A znowu na PC to nie wiem, jak to jest, bo mój pad coś tankuje piłka i moc skakuje strasznie, nawet nie mogę wymienić szybkich podań.
Może to jest wina kabla po prostu.
Myślałem, zmieniłem kabel, bo mówili, że krótszy będzie lepszy, ale nic jakoś tak mi nie pomogło.
Mm.
I jak do tej pory to zawieszam chwilowe granie, bo tylko się denerwuję, zamiast sprawiać mi to przyjemność.
No wiadomo, wiadomo. A mistrzostwo, te wicemistrzostwo Polski aktualne to jest twój największy sukces? Czy jeszcze...
Tak, największy sukces. Miałem tam jeszcze czwarte miejsce w Mistrzostwach Polski 08 bodajże.
Mhm.
Ale tak, w Poznaniu, na targach tych, na tym, tak jest dokładnie.
To było na lanie się odbywało wtedy? No. A, Poznań Game Arena. Aha, no to nieźle.
Ale no to już było po eliminacjach lanowych wtedy w Warszawie. Z Warszawy awansowałem.
Aha, bo tam po trzy osoby jakoś awansowały, tak? Wtedy z tych...
Tak, jako drugi, czy jako trzeci awansowałem.
A. Aha, no to nieźle.
No w każdym bądź razie w Poznaniu zająłem czwarte miejsce, przegrywając w półfinale chyba z Devonem.
No.
Nie wiem, tutaj część nie będzie pewnie w ogóle kojarzyła.
Tak, tak. No, Devon, no znany, znany gracz. Pamiętam go.
O trzecie miejsce przegrałem z Anonimem wtedy.
O, Anonim do tej pory, cały czas w Mistrzostwach Polski. Tam, jak niedawno pisał, od FIFA 08 chyba do każdych awansował.
No udaje się.
Także.
Anonim dokładnie tak. Ja tam miałem przerwy chyba jak były zmiana konsoli dwójki, bo to wtedy na dwójce ja byłem czwarty chyba bodajże.
Aha, aha. A, bo to jeszcze na konsoli było, no tak.
No na konsoli wszystko było, tak jest.
No brakuje takich eliminacji teraz w Polsce na pewno.
Brakuje, brakuje, bo to była naprawdę fajna impreza.
Emocje były i naprawdę się jeździło z ekipą na te turnieje. No szkoda, szkoda.
No impreza ogółem super i Szpakowski przyjeżdżał i no fajnie to było organizowane, ale no wiadomo, pieniądze.
Dokładnie.
I jej chyba nie chce się tego już robić, ponieważ może to zlecić ESL, które nie do końca się przykłada do tego, bo wie, że kasę i tak, i tak dostanie.
No ale teraz i tak głównie.
ESL znaczy, a nie jej.
Teraz i tak właściwie Ultimate tylko się liczy.
No wszyscy chyba już teraz Ultimate. Ja już od 3 lat tak gram sobie tylko praktycznie Ultimate, a na konsoli PS4 to zagrałem dokładnie 2 mecze z zwykłymi drużynami.
No.
A tak tylko i wyłącznie FUT.
No ja głównie dopiero pierwszy raz ten zagrałem futa w FIFA 14. Właściwie Snavi mi tam wszystko mówił, o co tam chodzi. Bo na początku chciałem oczywiście stworzyć skład Realu, którym gram <laughs> którym gram Tak, tak.
Tak jest. Z Krystyną.
Potem zobaczyłem, że to jest mało realne. <laughs> Jak Bale czy tam Ronaldo, to po prostu warci są krocie.
O Boże, no.
No i nie dało rady. No tam miałem jakiś słaby hiszpański skład, który mi się grało tragicznie. No i dopiero po jakimś czasie tam wszystko zacząłem rozumieć, o co chodzi w tej FIFA Ultimate. No i teraz już tam ten składzik mi się nawet podoba. Też próbowałem hybrydę niemiecko-włoską. No ale tutaj też tak jakoś nie bardzo, czegoś mi zabrakło tam. I teraz myślę, że to jest najlepszy skład z możliwych to
No ja się tego składu się trzymam, bo za każdy inny to już trzeba takie pieniądze wydać lepsze, że...
niemiecko-angielski skład. No to jest naprawdę fajny składzik. Chociaż ja bym chyba bardziej grał z przodu Mandżukicem niż Lewandowskim. Bo zawsze wolę tam mieć kogoś na tą główkę. Tak jak tutaj mam właśnie tego Bentekę.
A ja Lewandowskiemu dałem główki dodatkowo i powiem ci, że to mi się dobrze gra.
A. <laughs> No też można.
A Mandżukić trochę za wolny jest dla mnie.
No jest trochę wolny. Bo teraz ten nawet jak gram tym Bentekę to... Bo to jest ten czarny inform.
Mhm.
To już jest szybszy, tam ma pace'a ponad 80, także w miarę dobrze mi się nim gra. Także jest giciek. No a tutaj 1-1 mamy. Na razie równy meczek, tak jak zresztą każdy nasze spotkanie.
Tak, zawsze wyrównane.
No ciekawe, co tutaj się zrodzi. No, można powiedzieć, że loteria tutaj. Wiele osób tam dawało moje zwycięstwo, co mnie szczególnie dziwiło, bo Kowalll naprawdę znakomity zawodnik. No ale zobaczymy, może uda mi się wygrać i nie zawieść. No a Kowalll ma coś do udowodnienia.
A może mi się uda sprawić niespodziankę.
Dokładnie. A jakie plany na przyszłość masz? Z FIFA 15 na przykład?
No co, no dalej gramy, tylko no na pewno ograniczę ilość drobnych lanów. I trzymam się no, większych Mistrzostwa Polski i takie o.
No teraz to Mistrzostwo Polski też ciężko będzie, żeby były na jakimś lanie.
Jak coś się trafi. No ciekawe czy będą, no zacznijmy od tego, no.
Myślę, że w Ultimate już będą, to już się zapiszę raczej na stałe, bo była dosyć duża popularność tymi meczami.
Tak, nie, Ultimate to było i dużo ludzi i na pewno zorganizują, bo opłacalne, no.
Dla nich to jest kasa. Wyłożyć te tam kilkanaście tysięcy to naprawdę jest nic. Przy tych paczkach, co zawsze kupujemy i nic nie trafiamy. <laughs>
No ja już też zwątpiłem po tych paczkach, co kupowałem.
Teraz kupowałeś na te nowe informy?
Na te nie kupowałem jeszcze. No wcześniej kupowałem to tylko tego Browna czarnego pocelowałem.
Mhm.
I to wszystko.
No właściwie trafiłem Marshalla na bramce niebieskiego, no i do tego jeszcze prędzej Sterlinga z Liverpoolu, tego tam skrzydłowego. Ale to też warci po kilkanaście tysięcy, więc to Naprawdę, masakra.
No właśnie o to chodzi, że nie jest to w ogóle...
Aż się zastanawiam, czy to warto. Bo jak się nie trafi jakiegoś Ronaldo czy Czarnego, a ja myślałem, że to jest Benteke, ale jest 2-1.
No i 2-1 dla ciebie.
Aubameyang. Właśnie się zastanawiałem, czy grać tutaj Ibarbo, wpuszczać w drugiej połowie, czy grać tym Aubameyangiem, no i ten Aubameyang naprawdę sprawdził mi się.
Ale Aubameyang, no wysoki jest, no i...
Bo ty też nim grasz.
Tak.
I właśnie dobre główki ma, wbrew pozorom.
No on... Tak, on ogółem wysoki i tutaj wysoki zawodnik jest wystarczający, bo zawsze sobie coś tam na główkach poradzi.
No. Dokładnie. I do tego naprawdę 95 szybkości to może poszaleć, może poszaleć.
No.
No i Barbo ma gorsze główki, jest trochę wolniejszy. No i według mnie Aubameyang trochę przeważa, chociaż przez większość sezonu uważałem Ibarbo za jakiegoś króla. No ale zmieniłem to po Mistrzostwach Polski, gdzie fatalnie mi poszło w fazie grupowej. Właściwie każdy mecz przegrany. No ale trudno. Teraz raczej już jest spoko.
Ale no to też nie twoja platforma, nie?
No na PS3 to tak. Moja, moja.
A, PS3, no to nie, no to zgodzę się.
<laughs> Tak. Na PC
Myślałem, że na PC mówisz, a ty
się nie zostałem, tam tylko raz próbowałem w sumie w eliminacjach. Z tej eliminacji pamiętam Bartas wygrał. Powiedz mi, kogo uważasz teraz może za najlepszego gracza w Polsce?
no co, no ktoś od nas, na pewno tutaj Bucu, tylko Bucu też już się na inne gry też przestawia, nie?
No, bo to trochę LOL teraz.
Ale, no właśnie, ale no co, no marny, to jest jednak klasa. Jak przychodzi co do większej imprezy, no to marny zawsze jest wysoko, nie?
No ale też... Tak. No, Marny zawsze też jest klasa sama w sobie tego zawodnika.
Także no i Sroka, no to jeszcze może aż tak doświadczenia dużego nie ma, ale no już swoje osiągnął.
Nie możemy też zapominać o Bejocie, który pokazał klasę dzisiaj.
A, Bejo, tak.
No, to jest w ogóle dla mnie fenomen tych mistrzostw FIFA 14, po prostu szok.
Tak, Bejo też.
Na trzech platformach i 3 razy top 3.
Nie, to zapomniałem, ale tak, no marny, okej, no wszyscy są klasowi zawodnicy w każdym razie.
To jest hit. No. No, Bejot 3600 właściwie złotych zgarnął <laughs> za te.
Nie, Bejo to klasa.
No i dzisiaj też blisko był tam w Zotaku. Odpadł w półfinale z Shiva, który później wygrał. Także zawsze blisko, zawsze. I jeszcze ciekawostką jest taka, że przerzucił się na Borussię Dortmund i grał Borussią Dortmund w Zotaku i tak daleko zaszedł.
Co ty gadasz?
No masakra.
Dzisiaj?
No dzisiaj jeszcze powiem ci, że pokonał Dawsona <laughs> po złotym golu. Borussią Dortmund. <laughs> Royce strzelił akurat bramkę.
To szacun.
No masakra po prostu. No i tutaj pierwsze spotkanie dobiega końca. Już powoli Pogodziłem się z zwycięstwem, ale tu zaraz może być niebezpiecznie, ale broni Neuer. Też miałem wątpliwości, kto jest najlepszym bramkarzem, czy Neuer, a może Handanowicz. No i chyba ten Neuer jednak. Chociaż są bardzo podobni. Ty też grasz włoską ligą, nie? Pamiętam, jako ten drugi skład.
Tak, drugi skład mam włoski, no.
No, też masz chyba Handanowicza na bramce.
Tak, tak. No, ale no to już tak sobie biorę, żeby mi kondycje nie leciały.
Mhm.
Więc gram po prostu jak kondycja pada
Kumam, kumam.
w niemieckim składzie.
No i panie sędzio, kończ to spotkanie. Bo końce mi się przydadzą. Ale tu Aubameyang i ten speed 95. Ależ fart, uff.
No a
No teraz chyba już nic złego się nie stanie, tak jest, koniec pierwszego spotkania.